Ja. Dzień dobry. Można?
Jak trzeba.
Można. Jak wystaw, co to za kijok pan kupił?
A jak ktoś zasłuży, to po plecach
To taki do podpierania.
Po plecach.
dostanie.
A pan kojarzy, pan nie kojarzy. I o tu ten, Krzysiek oddział 500. Kiedyś żona zawsze brała te gołębie na gwiazdka.
Tamtego to widziałam gdzieś.
Szczerba Agnieszka, kojarzy pan już teraz. I był problem, żeby gołębia takiego dubie kolorowego.
No, no, no.
No z Tyszemli się bardzo fajnie pokazywała, a tam jest jod ten. Kuna mi teraz w tym roku ta brązowo zjadł.
O, szkoda.
Co pan taki słaby?
Jak słaby.
3 dni.
A no, 3 dni i jeszcze
3 dni? Ale by się pan coś uśmiechnął, coś powiedział fajnego tu.
po zabawie, no to <laughs> słaby, no.
A jeszcze po zabawie. A przez to kij se kupił, bo po zabawie.
Tak.
Żeby się mógł podpierać. <laughs>
Dobra, to pozdrowić widzów, pozdrawiamy.
Pozdrawiamy. <laughs>
Zdróweczka. No, o, to już się wyprzedały Janzyny. Janzyny się wyprzedały.
Po się łożeniu.
Jasiu, sprzedasz coś?
Aha.
Dobry, witam. Witam, witam.
Gościu było 500 sztuk.
Ile?
500.
A to co, ale to gołębi, kurów, czego?
Gołębi. No. Gołębi.
Wszystkiego po kolei.
500? A to pan kolekcjoner?
Bo to jeszcze mało, był coś dokupił, ale...
No to tam pełne klocki są.
Nie wiem, jak tego kurde na YouTubie.
Może... Proszę?
<laughs> Będzie, to masz pewne.
Ja, no to idzie pan w eter. A skąd pan jest? Jaki oddział?
O, nie będę gadał tam na tym.
Nie będzie pan gadał?
Na spokojnie pogodowe, a nie chcę, bo...
Aha, okej. Co panowie kupujecie ciekawego?
Te gołąbki ceny panów interesują.
Które?
Wszystkie trzy.
Wszystkie trzy.
Państwo, pan Marek Stanik proszony jest o zgłoszenie się na wejściu do sali wielofunkcyjnej B.
Pałeczka jest drogo, bo to jest 100% to widzisz. Tam jest pan Benedykt. Żona kupiła mi na gwiazdkę 3 lata temu. Super samice lecą, to jest 100% pałka.
Pan Marek Stanik proszony jest o udanie się do wejścia na salę wielofunkcyjną B.
Idziesz teraz godosz i że to jest prawda. Poznałem go teraz pierwszy raz. To jest tygrys po takim zespole gołębnika z 19 roku.
Dziękujemy.
A to jest Imbret na czampa, wiesz? Ten czarny. Od Grochowskiego.
Jaka cena? Jaka cena tego czarnego?
A ile dajesz?
No, najpierw chciałbym wiedzieć, ile jest.
Dwie stówki?
<laughs> Co?
Dwie stówki? Piękny samczyk.
Pokazać? No, obejrzałbym sobie, no.
Piękny samczyk. Za dwie stówki myślę, jeszcze pudełko ci dam. Z Wersalagi opie.
A rodowód też ma pan do niego?
A ja jo rodowody.
Co?
Jo rodowód, proszę cię. Ja wyglądam jak rodowód. Błagam cię.
Ma gołąb lecie.
Nie, ja nie ogarniam takich tematów. Ale do te pałkowe bym miał rodowód, nie?
Okej.
Proszę? Znaczy nie my to cały czas, chodź no tu, chodź no tu, panie, chodź no tu.
Jest już nie, Greg dostał.
I jak targi? I jak targi?
Daje fajnie.
Fajnie? Cześć w ogóle.
Uciekamy.
Uciekacie, lecicie?
Uciekamy, bo już starczy, tak, 3 dni to...
Zmęczeni? Zobaczcie, pan Benedykt, a se musiał go po imprezie kija kupić, żeby się podpierał.
No <laughs>
<laughs> To trzymajcie się.
trzeba sobie radzić. Na razie.
Miło było poznać, trzymajcie się panowie. Szerokiej drogi.
Ja tu w oddziale 500 gołębniki robią. Ja. No za tatusia dołek 1800 zł. To jest od Roberta Grochowskiego. Jest taki czarny samicy z Anglii.
Mhm.
Połączenie takiego późnego. Znaczy powiem ci szczerze, ja nie wiem, czy on by się na lot nie nadawał. No ja miałem ich dużo. Ile on odspierzonych?
4 ma chyba zostały, czy 3.
A to nie, to przepraszam, to... Bo ja tam wyżak, jak coś dobrego jest, no to ja tam wypuszczą młode późne wyżak.
Mhm.
No, fajny gołąb jest. Tam dzwonili o niego już nieraz, ja go tam nieraz reklamował, ale to wiesz jak, każdy jest przerażony przesyłką. Ja tam kiedyś wysyłał, chłopie, ja mi przyjął kurier, i do pierwszej w nocy tak, ubrany w butach, rozumiesz? I ja tam nie wysyłam, wiesz jak.
Mhm.
Co to mamy tu ciekawego, panie Piotrku?
Kurwa, nalepka jest?
A gdzie kupiłeś?
Nalepka ci odpadła.
Kurwa.
Gdzie kupiłeś puchar?
Tu dają. O, na wolno.
<laughs> Kolega żarty, a Peter, ja myślę, bo tak każdy zawsze na Petra, wiesz jak, że a, bo Peter, bo Peter. Ja myślałem, że Peter jest taki odklejony, jak to opinia taka jest, nie? Tylko że Peter tak, trzecia w nocy już kurwa, to fanatyk, on wstowo, rozumiesz, pije kawę i czasem jest tak, że go o 4 rano już roz gołębie wypuścił.
Tak, tak, ja wierzę, ja źle mnie zrozumiałeś.
Wszyscy śpią, wiesz o co łazi, kurwa, a potem, a czemu wyniki, a czemu to?
Ja po prostu tak jest.
I to nie jest, nie ma chopa takiego, żeby tyle razy, kuźwa, wiesz, tyle wyników w Polsce zrobił to co on.
No chuj, weźmiemy.
No.
Weźmiemy.
Dopiero jest czarno. Szukaliśmy trzech.
Tak.
Szukałeś, szukałeś.
A jeszcze mam jeszcze jednego czarnego, dwa czarne mam.
Tak? No to pokażę wam tego drugiego, zobaczymy, który lepiej w ręce leży.
No. Nie, nie, nie. Teraz ci pokażę.
Aha.
Teraz. <laughs> Jest czarny po tej samicy, tylko nie ma tego rodowodu, to jest 100% maziarzuwa. Wiesz o co chodzi? Chodźcie tam, chłopcy. Piotrek mu wybierze. Chodźcie tu, chłopcy. To jest po tamtej samicy maziarzowy.
Aha.
I po tym Angliku, wiesz?
A to po tej parze jest ten czarny, tak? Czy nie? Nie.
Tak, tak, tak. Ty nie spóźny, wiesz? Bo ona była, ta maziarzowa stworzona z takim, i on wysyłał, że bo ją dawał teraz na Pataję, że dawał na Korabie, na Costa del Sol, że dawał, wiesz jak. A są pany?
Ja biorę tego szymla.
To jest mój as, to jest 250, ja go tu na pokaz przywiózł. Wiesz o co chodzi?
Jak na pokaz?
Na pokaz i no.
No panie, on chodzi, kurwa,
Cześć. Witam chłopaki.
Albo pokaz, albo bierzemy.
a mało sprzedajemy, no. Ja 300 wydaję.
No co ty mi godosz, naprawdę, nie, bo to mój as jest, patrz, to jest jedno skrzydło, pójdź do niego. Chodź.
No chłopie, biorę tego szyma, to przywiózł takiego ładnego, jednego, żeby druchał.
Czekaj.
Puszczony.
To Lisana nabawił elektrolitu.
Nie chcecie. Tu jest, patrz, tu masz żonę. A on taki jest, on ma taki charakter.
Jakbyś go wypuścił, przyjdzie?
Nie wiem. Patrz, jaki charakterny, widział?
Nie,
On już się półka znalazł, nie ma to tamto.
ja 300 wydaję. 300 wydaję.
On jest bezcenny, przyjacielu.
Daj stówę więcej.
500 dam.
Nie, przestańcie, opie.
Dobra, 2000.
Nie, no czym ja będę leciał?
Konkurencja osłabi. To jaki młody kuchowa.
No. Nie, no.
No dawaj go.
Nie, opie, nie.
Dwójkę ci kładę.
Nie, bo się czerwony robi, nie chcę.
Jak kolory zmienia?
Nie chcę.
Gadali dzisiaj na dole o kolorach, kurwa.
No właśnie, no.
Nie, bo on będzie potem niezadowolony. No to co, że mi pieniądze dasz, to co z tego?
No 2000, chłopie, no.
Nie, nie chcę.